Co takiego zrobiła twoja mama, że stało się to legenda? Moja mama przez dwanaście lat pracowała na nocnych dyżurach jako pielęgniarka w miejskim szpitalu. Zawsze dzwonili do niej, gdy ktoś umierał i trzeba było kogoś, kto naprawdę się przejmował. Siadała z przestraszonymi dzieciakami, trzymała za rękę starsze osoby bez rodziny i zawsze wiedziała, co powiedzieć, nawet jak sytuacja wydawała się beznadziejna. Pewnego piątkowego wieczoru, kiedy miałam piętnaście lat, mama była na swoim zwykłym dyżurze. Wtedy wydarzył się wypadek. Autobus szkolny, którym jechała cała drużyna piłki ręcznej z liceum, rozbił się na trasie. siedemnaście nastolatków, wszyscy w stanie ciężkim. Szpital jeszcze nigdy nie widział czegoś takiego. Połamane kończyny, urazy głowy, krwotoki wewnętrzne. Dzieciaki krzyczały, wołały rodziców, którzy pędzili z sąsiednich powiatów. I teraz robi się grubo. Główny chirurg szpitala był na konferencji za granicą. Zastępca był już na stole operacyjnym. Zawał. A trzeci chirurg pił wino na jakiejś imprezie charytatywnej i nie mógł już zgodnie z prawem operować. Zostało ośmioro umierających dzieci i żaden chirurg nie do dyspozycji przez minimum dwa godziny. I co robi dyrektor szpitala? Podejmuje najgorszą możliwą decyzję. Postanawia poczekać i zobaczyć, które dzieci dadzą radę, żeby może je potem przetransportować do innych szpitali. Nie chciał płacić za helikoptery. Wolał ryzykować ich życie. Mama to usłyszała i dosłownie wybuchła. Weszła do jego gabinetu i powiedziała: to są dzieci. Dzwoń do każdego szpitala w promieniu dwustu kilometrów i ściągaj chirurgów teraz. Albo sama dzwonię do mediów i powiem im, że pozwalasz dzieciom umierać, żeby oszczędzić kasę. A on zerknął na nią i odpowiedział: jesteś tylko pielęgniarką, a nie lekarzem. Trzymaj się swojego zakresu albo szukaj nowej pracy. To nie twoja liga. Ale mama się nie cofnęła. Poszła prosto na ostry dyżur, gdzie dzieciaki walczyły o życie. Co warto wiedzieć, mama była wcześniej sanitariuszką w wojsku. Przeszła piekło. Widziała więcej niż niejeden lekarz. I wiedziała, jak ratować ludzi w sytuacjach ekstremalnych. Zaczęła działać, choć oficjalnie nie miała na to zgody. Chłopak z krwotokiem wewnętrznym zrobiła zabieg na miejscu. Inny z zapadniętym płucem założyła dren w korytarzu. Jedno po drugim ratowała te dzieci, wykonując zabiegi, które wykraczały poza wszystko, co pielęgniarka powinna robić. Przez dwie godziny była jak polowy chirurg na wojnie. Uratowała cztery dzieciaki, które na pewno by nie przeżyły bez jej pomocy. Kiedy w końcu przyjechali prawdziwi chirurdzy, zastali siedemnaście stabilnych pacjentów, a nie stertę ciał. Główny chirurg spojrzał na jej pracę i powiedział: ktokolwiek to zrobił, uratował życie tym dzieciom. To był cud. A dyrektor? Wściekły. Kazał ją zwolnić na miejscu i wyprowadzić z budynku, kiedy te dzieci jeszcze walczyły o życie. Ale nie wiedział jednej rzeczy. Jeden z tych chłopaków był synem znanego dziennikarza z lokalnej telewizji. Jak rodzice dowiedzieli się, że mama została zwolniona za to, że próbowała ratować ich dzieci, rozpętało się piekło. Jeszcze tej nocy w wiadomościach leciał materiał: szpital zwalnia pielęgniarkę za ratowanie życia nastolatkom. Pokazali nagranie, jak mama wychodzi z ochroniarzami, a karetki dalej zwożą rannych. Ludzie byli wściekli. W ciągu doby dyrektor wyleciał z pracy. Zarząd szpitala wystosował oficjalne przeprosiny. Mamę nie tylko przywrócili, ale jeszcze awansowali na szefową oddziału ratunkowego i dali jej czterdzieści tysięcy podwyżki. Wszystka ósemka dzieci przeżyła. Dzięki niej.